Często używam Facebooka i zastanawiałam się już nad takim dużym rozwiązaniem mojego problemu, który ciągnął się za nami latami i chciałam coś z tym zrobić. I akurat trafiła mi się społeczność Życie Bez Kredytu. Wyświetliła mi się jako grupa Życie Bez Kredytu, więc stwierdziłam, że spróbuję. Napisałam do pana Kamila. Poprosił mnie o przesłanie umów do analizy, a potem już wszystko potoczyło się tak, jak miało się potoczyć. Tak, czułam wsparcie za każdym razem, kiedy miałam jakieś wątpliwości, kiedy przychodziły jakieś pisma z banku albo właśnie jakieś zapytania, to mogłam skorzystać z pomocy pana Kamila zawsze, o każdej porze. I dostawałam taką dawkę spokoju, proszę się nie martwić, wszystko będzie dobrze, to zrobimy to, zrobimy tak i było rzeczywiście tak. A, ja nie wiem, chyba mi się chciało latać. <laughs> Chciało mi się latać, po prostu nie wiedziałam, co mam zrobić, do kogo mam zadzwonić z tą informacją, kogo pierwszego poinformować. Po prostu byłam przeszczęśliwa. No tak, udało się. To było dużo. <laughs> Co zmienił? Mam spokój. Mogę teraz zacząć planować przyszłość naszą. Mogę myśleć o tym, że na przykład, nie wiem, chcę sprzedać nieruchomości i się wyprowadzić z tego kraju, bo mam już dość. Nie wiem, zadbać o inne rzeczy niż do tej pory. Mam już takie poczucie bezpieczeństwa, że już mi nic nie grozi, że mam spokój taki właśnie finansowy. Nie, żadnych kredytów, nigdy w życiu. Nigdy nie wolno mówić nigdy, <laughs> ale nie, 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 żadnych kredytów, jestem bardzo nastawiona na nie.
Nie bać się, naprawdę. Wystarczy trochę odwagi, trochę pieniędzy, trochę wiary. Myślę, że dużo wiary w to, że się uda. Musimy w to wierzyć, myśleć pozytywnie, dbać właśnie o tą taką naszą dobrą energię, że nie ściągać, nie przyciągać, że coś się nie powiedzie, nie uda. Trzeba naprawdę myśleć dobrze o tym i nie słuchać nikogo, kto źle mówi. <laughs> Wiesz co, ja myślę, że ja chcę trochę zwiedzić świat. Osobiste marzenie. Tak, i chcę zainwestować w swój rozwój, mam już, że tak powiem, taką działkę, w której się dobrze czuję i chcę trochę zainwestować w swój rozwój, skończyć jakieś kursy, szkolenia i iść do przodu. Już bez tego bagażu.